Marketizator to przede wszystkim narzędzie, które pozwala zwiększać sprzedaż dla sklepów internetowych, ale nie tylko. Generalnie pozwala zwiększać konwersję, czyli jeżeli zamiast sklepu mamy firmę, która na przykład bankowość możemy obsługiwać, firmę zajmującą się telekomunikacją, czy też po prostu blogi, portale prasowe, czy inne firmy, które mają na celu pozyskanie nowych leadów, czy, czy kontaktów do nowych klientów, to również możemy im pomóc. Marketizator to jest narzędzie, które specjalizuje się w już ruchu, który trafia bezpośrednio na stronę, nad którą pracujemy. To znaczy wśród osób, które już trafiły na stronę, my najpierw wykonujemy analizę i ustalamy, czym się różnią, jeżeli mówimy o sklepach, czym się różnią tych, tych, ci, co kupują, od tych, co nie kupują. Ci, co kupują dużo, od tych, co kupują mało. Ci, co kupują często, od tych, co kupują rzadko. Ustalamy sobie, czym się charakteryzują każdy z tych profili, skąd przychodzą ci użytkownicy, jak dużo czasu spędzają na stronie, jakie kategorie przeglądają, jakie produkty przeglądają, z jakiego regionu, państwa pochodzą, z jakiego korzystają urządzenia. Tych możliwych parametrów jest, jest naprawdę bardzo dużo, jest, jest, jest bogactwo. I teraz najważniejsza jest kwestia wykorzystania tej wiedzy w praktyce, czyli wiedząc już, jak, czym się charakteryzują poszczególne segmenty, profile użytkowników, konfigurujemy w marketizatorze te segmenty i marketizator rozpoznaje w czasie rzeczywistym, że mamy do czynienia najprawdopodobniej z kimś, kto zachowuje się jak kupujący. No właśnie, i teraz póki on jest, zachowuje się jak kupujący i kupuje, to mu nie przeszkadzamy, ale jeżeli zachowuje się jak kupujący i chce porzucić stronę sklepu, czy też stronę, stronę serwisu, no to w tym momencie my wchodzimy, a właściwie marketizator wchodzi na, na pierwszy plan i mamy tutaj możliwość wprowadzenia automatycznych, dynamicznych scenariuszy, które mają za zadanie zatrzymać odwiedzającego, zachęcić go do konkretnych, konkretnych działań. To, czym najbardziej się chwalimy, to jest na przykład kampania dla, dla Samsunga, dla sklepu Samsung, gdzie zrobiliśmy takie działanie w momencie, kiedy była promocja i wejście i premiera telefonu S sześć w, w tym roku, to w tym momencie my zrobiliśmy konfigurację i rozpoznawanie profili klientów, którzy wchodzą, interesują się telefonami komórkowymi, przeglądają różnego rodzaju oferty tych telefonów, ale żadna z tych osób nie przejrzała oferty S sześć. I teraz marketizator uznaje, że mamy do czynienia z kimś, kto jest potencjalnym kupującym, wiemy, że się interesuje telefonami, a jednocześnie wiemy, że nie przejrzał oferty S sześć. To, co mu proponujemy, to pokazujemy na wyjście komunikat, baner, wiadomość tekstową, to już od sklepu de, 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 mm, zależy, jak będzie wyglądała taka zachęta. Prezentujemy zachętę, która, e, którą e, nawiązuje bezpośrednio do zachowania klienta, czyli innymi słowy pokazujemy mu produkt, tudzież grupę produktów, którym się on interesuje. Wiemy, że nie widział tej oferty i zachęcamy do obejrzenia tej oferty. I teraz e, co, co z tego wynika? Mm, Połowie osób pokazujemy naszą zachętę, która pasuje do tego profilu, połowie osób nie pokazujemy i jesteśmy w stanie zweryfikować, która z tych em, grup klientów s- e, daje większe przychody dla, dla sklepu. Czyli innymi słowy, każde nasze działanie e, marketingowe, każda kampania, którą prowadzimy na stronie sklepu, jesteśmy w stanie precyzyjnie ją mierzyć zarówno pod względem osiąganych dodatkowych przychodów dla sklepu, większej konwersji, mniejszego współczynnika porzuceń. No i w ten sposób realizujemy mm, na przykład scenariusze na ponowne przyjście na stronę sklepu, na porzucenie, na porzucenie koszyka, e, na wsparcie kampanii na przykład AdWordsowych, na wsparcie mm, zapisywania się na newsletter, czy też na em, realizowanie różnego rodzaju konkretnych, e, precyzyjnych kampanii na poszczególne grupy produktów, tudzież na przykład na e, e, mm, kupowanie więcej, czyli, czyli z- zachęty cross-sellingowe i upsellingowe. Nie ma czegoś takiego jak limity, jeżeli chodzi o, o wielkość sklepu. Współpracujemy zarówno z, ze sklepami, które startują e, i które już em, s- uzyskały poziom stabilności, już, już są, są średnie albo już e, e, rzeczywiście wybijają się i są e, w, w najlepszych, w najlepszej dziesiątce w, w kraju. Także e, i to, co się zmienia w zależności od skali, to jest em, e, w zależności od wielkości sklepu, to jest skala mm, naszych usług, które oferujemy, skala scenariuszy, które, które możemy wdrażać. Sklep tak naprawdę ma mm, e, możliwość e, indywidualnego podejścia. Albo sam korzysta z marketizatora, my możemy nauczyć, jak wdrażać poszczególne scenariusze, jak monitorować ich efekty, albo jeżeli nie ma na to czasu, em, tudzież, e, tudzież zasobów w postaci, e, w postaci ludzi, to może na nas e, przerzucić e, obsługę tego. A oprócz e, scenariuszy marketingowych to jest też poprawa użyteczności. Czyli em, marketizator potrafi wdrażać testy A B, testy wielowariantowe, czyli, czyli właściwie to co, to, co my robimy również ze swojej strony, to oferujemy audyt dla sklepu e, kompleksowy, gdzie badamy i od strony e, ilościowej, czyli Google Analytics, i od strony e, użytecznościowej, czyli jak ludzie ruszają myszką, jak przewijają stronę, nagrywamy sesję, analizujemy te sesje.
jak i również przeprowadzamy różnego rodzaju ankiety, badania, które pozwalają nam oceniać, jakie są główne powody porzucania koszyka, porzucania sklepu. Zbieramy te wszystkie informacje, prezentujemy rekomendacje, co powinniśmy, jak powinniśmy w sklepie pozmieniać, co na stronie głównej, co na stronie głównej można zmienić, co na stronie koszyka, co na karcie produktu. I w ramach tych godzin możemy również przeprowadzić testy A B, czyli innymi słowy zweryfikować nasze pomysły z jednej strony, a z drugiej wdrażać już gotowe kampanie marketingowe.